Cześć, witajcie na kanale Grywalnie, jestem Nonym, a to jest kolejny filmik z serii Tak czy nie. Jest to bardziej krótki taki filmik, w którym chciałem Wam przedstawić najnowszą figurkę z Assassin's Creed Origins. Tak, Ubisoft tutaj troszeczkę nas zaskoczył dodatkową figurką, która nie jest dostępna na Ubistore, tylko w sklepie ich merch, który jest tylko i wyłącznie z tego, co się orientuję w Stanach jest dostępny. No i ta figurka pojawiła się w sprzedaży u nas w sklepie. No i wywołało to troszeczkę lekką burzę w sekcji komentarzy i ogólnie też na kilku prywach, jakie dostałem. Bo ta figurka, po pierwsze nie wiem, czemu z Origins została teraz wydana, ale no czasami po prostu Ubi ma jakieś tam swoje różne dziwne pomysły. No ale mniejsza o to. Słuchajcie, premiera tej figurki jest zaplanowana według Ultimy, która jako jedyna na razie mają dostęp na stanie, więc jeżeli chcielibyście zakupić tą figurkę, to link do wpisu z dodatkowymi zdjęciami, z całym pełnym opisem i z przekierowaniem do sklepu, w jakiej będzie dostępna, jest na dole w opisie, sobie zobaczcie. Więc według Ultimy premiera jest zaplanowana na kwiecień przyszłego roku, ale jest na dole dopisek, że termin ukazania się produktu może ulec zmianie. Więc też nie jesteśmy pewni dokładnie tej oto premiery. Pamiętajcie, że zostawicie też łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczek i czekam na Wasze komentarze, bo interesuje mnie jedno. Skoro to jest figurka nie z Ubistora, tylko z mercha, czy automatycznie w tym sklepie wszystkie ceny figurek muszą być tak zawyżone? Ale zaraz do tego dojdziemy. Sama figurka, którą tutaj ją widzicie, opis ze strony producenta jest taki, że doskonale odwzorowany bohater, precyzyjnie oddana struktura ubioru, mimika twarzy i to, co nas interesuje, 25 cm wysokości, skala 1,8, waga 400 gram. I całość jest dostarczone w kartonowym pudełku z takim okienkiem jak zawsze i jest oczywiście licencjonowana. I co najważniejsze, wykonawcą tej figurki jest Pure Arts. No i jeżeli jest Pure Arts, no to zazwyczaj ono często nie wykonuje figurki, ale po prostu te trochę tańsze. I tak wygląda ta figurka tutaj w zbliżeniu, jak możecie tutaj zobaczyć. No wygląda ona ładnie, tak? I jest w sumie wszystko zachowane to, co było w Origins, bo naprawdę bardzo fajną, ciekawą podstawką. Ale żadnych tu nowości, jeśli chodzi o strój, nie mamy, bo w Origins właśnie też te figurki wyglądały w podobny sposób. I słuchajcie, co jest najlepsze? Figurka w sklepie Merch została wyceniona na $80, co daje na przeliczeniu 377 zł. Ale uwaga, Ultima rzuciła cenę tej figurki 539 zł. Dobrze widzieliście, gdzie generalnie wszystkie figurki osobne, które były na Ubistore, zawsze były pod, mówię to, była Valhalla, 250 zł. No to w tym przypadku mieliśmy 250 zł na Ubistore, dawaliśmy sobie zniżkę, wychodzi na około 200 zł. Zrozumiałbym, gdyby ta figurka, no owszem, jest za 377 w przeliczeniu na dolara. Gdyby ona była w Ubistore, to zrozumiałbym cenę tej figurki 300-350 zł. No inflacja plus wysoki kurs dolara, wszystko razem się łączy. Ale w tym przypadku, gdzie mam 539 zł, co nie zmienia faktu, że jeszcze dodatkowo Ultima ma tak chorą marżę ostatnio na niektórych produktach, nie wiem czemu, naprawdę w większej ilości sklepu bardziej się opłaca kupować figurki niż w Ultimie, Nie wiem, czy mają taką marżę. Nie mam pojęcia. No i ona wygląda w ten oto sposób. I słuchajcie, cena 539 zł za tą figurkę jest trochę chora w Ultimie, tym bardziej, że no może jakiś sklep się trafi, który będzie też miał i obstawiam, że około 450 zł. Mi się wydaje, że może dochodzą jeszcze koszty sprowadzenia, jakieś inne dziadostwa. I słuchajcie, edycja kolekcjonerska Assassin's Creed Mirage, tak? Dobrze? Dobrze chyba, nie wiem, <laughs> tego najnowszego, już dzisiaj język mi się plącze, kosztuje ze zniżką Ubisoftu niecałe 500 zł, 500 chyba 10 tam wychodziło, nie wiem, gdzieś to kartkę im wcięło, ale no <laughs> to jest straszne. Zobaczcie, że generalnie wykonanie wszystkich elementów jest dobrze, wszystko jest tu spasowane, fajnie to wygląda. Widzicie też, że to odwzorowanie, ten wąż, to wszystko, ale zobaczcie, to jest Origins, to jest, nie wiem, czy oni teraz będą dodatkowo się figurki robili. Właśnie, to jest Origins, to są trzy asasyny wstecz. Trochę lat już minęło, może też dlatego. No i tu jest jej ta góra, to jest ten tył. No, wszystkie elementy są super, malowanie super. Jest to materiał PVC. Właśnie tu jeszcze nie mam, właśnie czemu nie dodałem tego na stronę. Materiał PVC standardowy i tak ona wygląda. Szczerze, powiem Wam, że ładnie wygląda i chciałbym mieć ją w kolekcji. Ze względu na to, że mam wszystkie figurki z Origins i ta też by się fajnie komponowała. Jest to jedna z lepszych części, może inaczej, jest to część, która przyniosła troszeczkę nam tutaj powiewu świeżości w serii Assassin's Creed, ale niestety później zostało to skopiowane razy dwa i tak nudno zostało zrobione w ostatniej części, że szkoda gadać. No ale teraz mam powrót do korzeni i mam nadzieję, że będzie dobrze. Jeżeli nie widzieliście filmiku poprzedniego serii tak czy nie dotyczącego najnowszej edycji kolekcjonerskiej z nowego wydania Assassin's Creed, to serdecznie zobaczcie sobie, jest filmik na kanale i pojawiły się też dwa filmy z Kenii. Możecie sobie zobaczyć dotyczące dwóch punktów, które udało mi się odwiedzić. W sobotę jeden na kolejny, więc też jeszcze jeden materiał powstanie oczywiście dla osób, których to interesuje. No ale w tym przypadku, tak mówię, no 539 zł za tą oto figurkę. Co nie zmienia faktu, że jest naprawdę ładna. Materiał PVC, nie jest tutaj plastik, pewnie plastikowa będzie tylko i wyłącznie tutaj podstawka. A tak to całość naprawdę prezentuje się bardzo ładnie i mi osobiście się podoba. Ale no ta cena nie jest, mówię, 300-350 zł jeszcze jest do przeżycia. Ale no tutaj nie. Miejmy nadzieję, że inne sklepy też tą figurkę wystawią troszeczkę taniej, gdzie będziecie mogli sobie zamówić. Jeżeli chcecie sobie po prostu zarezerwować w Ultimie przed płatnością przy odbiorze, czy nie wiem, czy za pobraniem, to skorzystacie z linku, który jest na dole w opisie. Czekam na komentarze i sobie porozmawiamy na temat tej oto figurki Assassin's Creed Origins. Ja wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego materiału i widzimy się w kolejnym filmie na moim kanale. Trzymajcie się. Cześć.